Witamy czytelników Poker Texas, drugi odcinek P T Expres. Razem ze mną Kuba B R T.
Witam.
Dzisiaj mamy do omówienia trzy większe tematy i, i wrócimy też w dwóch zdaniach do tego, co, o czym mówiliśmy w pierwszym odcinku, czyli do sprawy Full Tilt. Ale zacznijmy może od tego, co się wydarzyło w czwartek, bo to w zasadzie wydarzenie bez precedensu jak na razie w Polsce, czyli konferencja prasowa P J N-u i Polskiego Związku Pokera w Sejmie, gdzie po raz pierwszy publicznie politycy wzięli w obronę pokera.
No tak, warto przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że od czasów wejścia ustawy dwa lata temu, tak, bo już ponad dwa lata minęły, temat pokera po raz pierwszy pojawił się w, szeroko w mediach, czyli taka, ta, ta, ta konferencja była transmitowana, były jej urywki w T V N dwadzieścia cztery, w Szkle Kontaktowym redaktorzy wspomnieli, portale internetowe, Gazeta kropka p l, Onet, czy też, czy też inne o tym wspomniały. I po raz pierwszy udało się w jakiś sposób wyciągna, wyciągnąć ten temat pokera na światło dzienne, zasygnalizować, jakie mamy problemy, na czym polega problem z tą ustawą. Samo wystąpienie uważam, że było bardzo udane. Tematy poruszone zarówno przez Marcina Górala Horeckiego, jak przez Michała Wiśniewskiego były trafione, tak? Te argumenty, które oni przedstawili. Ja tylko zwracam też uwagę na to, Paweł, że bardzo ciekawą strategię przyjął Michał, który koncentrował się oprócz tego, że starał się po, po, pokazać, że poker to jest sport, koncentrował się na pokerze turniejowym i zwracał uwagę na to, że nikt nie chce nas słuchać, nikt nie daje nam przedstawić, nie daje nam możliwości przedstawienia argumentów rządowi czy, czy też legislatorom, którzy tę ustawę przygotowywali. Zwrócił uwagę mediom na to, że nie było żadnych konsultacji społecznych, zwrócił uwagę na to, że Mistrzostwa Polski w pokerze sportowym, bo takiego, pod takim hasłem oni propagują pokera, odbywają się poza granicami Polski, co, nie wiem czy zauważyłeś, zwróciło uwagę mediów, obecnym redaktorom z telewizji i, pis-, i z pism obecnych na konferencji. W jaki sposób im to otworzyło oczy na to, co się dzieje z tym pokerem.
Tak, znaczy to jest na pewno krok do przodu, ale Mnie osobiście trochę zawiodły reakcje mediów po tej konferencji, bo zgadzam się z tym, że i wystąpienie Michała i Górala były, były w porządku. Dobrze były te ich akcenty, mm, argumenty rozłożone. Natomiast no, ja bardziej liczyłem jednak na to, może trochę naiwnie, że media zainteresują się tym tematem chociaż trochę od jakby merytorycznej strony tego sporu. Jednak, tak jak mówiłeś, rzeczywiście dużo, dużo było w mediach na ten temat, ale w większości to były materiały pod hasłem Michał Wiśniewski dołącza do kampanii P J N-u albo P J N chce kupić sobie głosy czterystu tysięcy pokerzystów. Natomiast li, wi-, znaczy wiadomo było, że taki będzie odbiór, bo to jest tak, to jest chwytliwe, to, to, to interesuje media, ale liczyłem, że przy tej okazji pojawią się jakiś dwu-, trzyminutowy materiał w ogóle pokazujący, o co chodzi z tym współczesnym pokerem, tak? Co to jest i dlaczego my uważamy, że to nie jest, że to nie jest hazard.
Tutaj oczywiście masz rację, ale tak naprawdę kto miałby ten materiał przygotować? Właśnie uważam, że to jest zadanie dla dwóch federacji, które w Polsce działają. Tak, mamy Polski Związek Pokera i mamy Polską Federację Pokera. I tak naprawdę żadna z tych federacji póki co takich materiałów nie przygotowywała, a uważam, że to nie, nie jest problemem pokazać, w jaki sposób wyglądają współczesne zawody pokera, tak, że to nie jest zadymiona sala z jakimiś przestępcami, którzy palą cygara, tak, i, i, i w jakiś sposób mają, nie wiem, broń za, za, za pazuchą, tylko one przypominają w tej chwili zawody sportowe. Oczywiście zawody sportowe w takim kontekście umysłowym, no, nie są daleko od szachów czy też brydża. Jest sala turniejowa, są sędziowie, są jasne i kla-, kla-, klarowne zasady, według których te zawody są rozgrywane. I przecież w tej chwili mamy na świecie tyle tych turniejów, takich jak E P T, World Series of Poker, czy też nawet mniejszych, takich jak U K P T, tak, rozgrywany w Irlandii i w Anglii, z których można byłoby urywki ze stołów telewizyjnych pokazywać i do tej pory tak naprawdę żadna z tych federacji nie pokusiła się o to, żeby właśnie przygotować taki materiał z, pod hasłem kampania społeczna, czyli pierwszy krok to pokażmy, czym jest poker współczesny, a następny krok to jest dopiero zacznijmy walczyć o to, żeby, żeby on był regulowany w sposób przyjazny dla nas, dla pokerzystów. No bo co taki minister Kapica może wiedzieć o pokerze? Tak naprawdę on o nim niewiele wie. Prawdopodobnie dostał jakiś tam przykaz z góry, że ta ustawa ma tak wyglądać, a nie inaczej i realizuje tak jakby te postulaty, które zostały mu przesłane z góry, tak? Czyli, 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 czyli z rządu. I na dobrą sprawę nawet w najmniejszym zakresie do tej pory takiej kampanii społecznej niestety nie było i to jest duże zadanie dla nas wszystkich, którzy przy tym pokerze działają i, i coś chcą zrobić dla, dla obecnej sytuacji pokera w Polsce.
Tak, no ale się z tobą tutaj to zgadzam w stu procentach, bo Jest to rzeczywiście rzecz, której najbardziej brakuje. E, oczywiście spotkania z politykami, lobbowanie jest, jest istotne, no ale jak widać to nie przynosi tak w zasadzie żadnych efektów. I myślę, że dość długo to nie przyniesie efektu, dopóki nie zmieni się jakieś takie ogólne spojrzenie na pokera. A jednak podejrzewam, że, że na dziesięć osób spoza środowiska zupełnie spytanych, jak reagują na, na hasło poker, ta, ta reakcja jest po prostu negatywna, tak? Że jest to taki ten wizerunek jest zakorzeniony u nas. No i rzeczywiście nic nie jest zrobione, żeby to w jakikolwiek sposób zmienić.
No tak, no tutaj masz niestety, znaczy z jedną rzeczą się zgodzę, z drugą się nie zgodzę. sto procent racji masz a propos tego, że, że ten wizerunek pokera w Polsce jest bardzo negatywny. Nie wiem, czy to jest kwestia wielkiego dzieła, jakim jest film Wielki Szum, tak, no bo sam film jest fantastyczny, natomiast nam w jakiś sposób pod stołem robi nagrywanie.
Właśnie może dlatego, że jest za dobry.
Może tak, natomiast rzecz, z którą się z tobą nie zgadzam, ja jestem optymistą, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwunasty. Uważam, że jeśli ma coś się zmienić w kwestii regulacji pokera w Polsce, to właśnie w przyszłym roku, ze względu na to, że będzie nieistotne, czy to będzie nowa, czy stara ekipa rządząca. Zmieniam, zmierzam do tego, że to będzie czas, kiedy ludzie, którzy rządzą nami, będą mieli w perspektywie cztery lata, czyli ten moment, w którym wyborcy mogliby ich rozliczyć za to, że legalizują hazard, nie udałoby się nam przekonać, że poker to, to, to gra umiejętności, tylko nadal to jest hazard i chcieliby coś z tym zrobić, no to tak jakby nie obawialiby się tego efektu wyborczego, bo mieliby świadom-, świadomość, że zostaną rozliczeni za to dopiero za, za cztery lata, więc jeśli chodzi o mnie, ja jestem osobiście optymistą, że w-, zaraz po wyborach jest szansa na to, żeby spróbować podziałać coś w tej sprawie. Natomiast
Umówić się z ministrem Kapicą na cmentarzu na przykład, tak?
chociażby, no, cmentarz może zostawmy, natomiast umówić się musimy koniecznie, z tym, że tak jak mówię, no, inicjatywa tak naprawdę należy do nas, e, pokerzystów, czy też aktywistów, że tak powiem, którzy, którzy w tej branży pokerowej w Polsce działają. No i mam prośbę do, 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 do wszystkich, którzy działają, żeby nie przegapili tego momentu i e, jeśli chcą rozmawiać, to, to rok dwa tysiące dwunasty według mnie będzie e, tym dobrym momentem.
No to ja się z tobą zgadzam, jeśli o to chodzi. Znaczy uważam, że każdy rok jest dobry, to rzeczywiście masz rację, że to będzie ten rok po wyborach, kiedy jest to czas na ewentualnie jakieś odważne decyzje, a być może to nie spotka się z jakimś wielkim odzewem, ale, ale na pewno przy tym wizerunku pokera, jaki jest w Polsce, legalizacja, regulacja tego rynku w, w sposób taki, jakiego my oczekujemy, na pewno byłaby odważnym krokiem. No chociaż powoli, powoli coraz więcej krajów w całej Europie idzie w tym kierunku.